Ani dzisiaj zachodniopomorskie. Grzmiąca u rolnika. Ja idę zobaczyć, co tam się dzieje. Więc zobaczymy, jest ponoć. Była chyba policja, bodajże jest komornik. Ponagrywamy trochę. Dzień dobry. Wszystko jest transmitowane na żywo. Nagrywam na YouTubie, w razie W są Państwo w internecie. Żeby wszystko miało ręce i nogi, ja dokumentuję dzisiejsze wydarzenie.
A kim pan jest?
Ja jestem dziennikarzem z niezależnych mediów, nazywam się Konrad Wichert, występuję jako Studio Polaków. Prowadzę niezależną telewizję internetową.
No ale to widzę, że w Polsce nie się... Nagrywamy te czynności.
Dobrze.
Komornik Marcin Wilkiewicz w sprawie KM 209/21 wniosku gminy Grzmiąca przeciwko panu Maciejowi Poniatowskiemu na podstawie wyroku Sądu Rejonowego w Szczecinku, Wydział Pierwszy Cywilny z dnia 12 lutego 2012 roku. Sygnatura akt 1C1124/19, zaopatrzona w klauzulę wykonalności postanowieniem z dnia 14 kwietnia 2021 roku. Komornik przybył na miejsce czynności o godzinie 9 już, tutaj jesteśmy godzinę, do miejscowości Grzmiąca w celu wydania wierzycielowi nieruchomości gruntowej stanowiącej działkę numer 26/3, położoną w miejscowości Grzmiąca, obręb ewidencyjny Grzmiąca, dla której prowadzona jest księga wieczysta o numerze KO1I łamane na 30 1626 3 łamane na 8. Przy czynnościach obecni byli pan dłużnik Maciej Poniatowski, za wierzyciela stawili się pan wójt gminy Grzmiąca Patryk Makowski oraz pracownik gminy pan Krzysztof Pisarek. Jesteśmy na działce 26/3. Stwierdzam, że znajdują się na niej ruchomości, które nie zostały przez dłużnika usunięte, pomimo prawidłowego zawiadomienia o terminie czynności. Są to między innymi te drzewa, tamte drzewa, tutaj ten sprzęt oraz tutaj te szopa, namiot, szklarnia, wiata.
Teraz już wszystko wszystko.
Teraz już.
Wobec tego, że wierzyciel, dłużnik nie usunął w dniu dzisiejszym na czynności ruchomości, a komornik na czynności nie przywołał osoby, które to uprzątną, bo nie chciał generować podczas pierwszej czynności kosztów, które finalnie będzie musiał ponieść dłużnik. W dniu dzisiejszym komornik zarządza odstąpienie od czynności i zarazem wyznacza termin przymusowego wydania nieruchomości na dzień 7 września 2021 roku na godzinę 9. Dziękuję.
Proszę pana, przepraszam, ja jako postronny się zapytam.
Ja jeszcze chcę tutaj zawiadomić, że...
Dobra, włącz jeszcze tam
Dobra, tam mów, mów,
kamerkę.
Tak, ja...
bo tutaj jest nagrywane.
Ale to... Jakieś wnioski do protokołu ktoś chce złożyć?
No właśnie gotowe.
Maciek, składaj wnioski, wszystko co było mówione i tak dalej, zanim my przyjechaliśmy.
Tak, ja.
No ja chcę powiedzieć to, że moje rzeczy są uprzątnięte. Wszystko to, co się znajduje na tej działce, to należy do mojej matki i to było przed wydzierżawieniem.
To należy do mnie i
To należy.
Dłużnik składa
założę sprawę w sądzie o przywrócenie posiadania i doniesienie do prokuratury o kradzież mienia.
następujące. Jakiego mienia?
Mojego mienia.
A co pani zostało ukradzione?
Złożę, jeżeli państwo to ruszycie, na pewno złożę.
I do mnie.
A to pani dopiero złoży, tak?
I do mnie. Do mnie.
Jeszcze raz taki pan wniosek składa, że
Skargę na komornika.
Dokładnie. I złożę skargę na pana, dokładnie.
dłużnik składa następujący wniosek. Moje rzeczy zostały uprzątnięte, tak?
Maciek, zapisz do protokołu przygotowanie pana komornika do ewentualnej egzekucji, czyli przygotowanie drogi dojazdowej, w jaki sposób tutaj weszli i tak dalej.
Kim pan jest?
Ja jestem...
Proszę opuścić miejsce czynności, nie jest pan stroną postępowania. Proszę nie przeszkadzać w czynnościach.
Nie może mi pan, ale mi pan nie może nakazać opuszczenia.
Ma pan pełnomocnictwo?
Nie, nie może mi pan, nie,
Mogę panu nałożyć grzywnę nawet.
Ja mam pełnomocnictwo.
proszę pana, ja rozmawiam z
Proszę pokazać.
Proszę pana, ja nazywam.
Maćkiem.
Proszę pokazać pełnomocnictwo.
Proszę pana,
Pan wójt wie.
Wójt wie o tym.
ja z panem nie rozmawiam, ja rozmawiam z Maćkiem.
Proszę pokazać pełnomocnictwo.
Proszę na mnie, niech pan nie krzyczy na mnie.
Ja nie krzyczę, no bo pani prowadzę czynności, proszę nie przeszkadzać.
No spokojnie, spokojnie, panie, proszę pana, nikt nie przeszkadza.
Przeszkadza pani w czynnościach, tak?
Moje rzeczy zostały uprzątnięte, tak?
Nie chcemy przeszkadzać ani pana denerwować, naprawdę, to nie o to chodzi tutaj przecież.
Chodzi o to, żebyśmy się dogadali,
Każdy jest w trudnej sytuacji.
Moje rzeczy zostały uprzątnięte, co dalej?
tak.
I tutaj ja też absolutnie do wójta też nic.
Przepraszam, Panie wójcie, można chwilę?
Tak.
Jaki pan składa wniosek? Moje rzeczy zostały uprzątnięte z działki
Ale ja chcę bezstronnie porozmawiać.
Uprzątnięte z działki.
numer 26/3.
Nie, my absolutnie bezstronnie i żeby nic też, nie?
A ja bezstronnie. Panie wójcie, naprawdę, proszę.
Tak?
Tak. Wszystko to, co się znajduje w tej chwili obecnej,
Bezstronnie
Wszystko, co się
znajduje w chwili obecnej
obecnej na działce.
na działce,
Mhm.
należy do mojej matki Doroty Poniatowskiej. Halo?
Tak?
Która prowadzi sprawę o zasiedzenie na danym gruncie. Przedmioty te znajdują się tu od kilkudziesięciu lat. Znajdowały się przed wydzierżawieniem przeze mnie.
Przedmioty znajdują się na działce od kilku lat, tak?
Dokładnie.
Od kilkunastu.
Dobra, od wielu lat. I znajdowały się przed wydzierżawieniem przeze mnie działki.
Przed wydzierżawieniem. Nie było protokołu przekazania przy dzierżawie.
Nie było protokołu. My mamy zdjęcia, altana stała, wszystko stało, wszystko to było.
I znajdowały się przed
Także to nie były rzeczy Maćka, tylko to były rzeczy moje.
Tak. To wszystko było. Swoje zabrałem.
przeze mnie działki. Dobra, coś jeszcze?
Przygotowanie komornika do egzekucji i tak dalej. I że drogi dojazdowej nie przygotował i tak dalej.
No to na co wy czekacie? Wszystko ma być napisane.
No nie chodzi, żeby nagrywać. Żeby komornika teraz przygotować po prostu. I Maćka,
Że drogę
Czekaj chwilę.
Może tak. Może pokażmy drogę. Gdzie jest na mapie droga dojazdowa do działki? Może pokażmy to, jak to wygląda. To jest droga dojazdowa, to Maciek udostępnił swoją działkę, żebyście Państwo tu przyszli.
Tak.
Mało tego, on zrobił drogę. On sam we własnym zakresie tą drogę robił.
Chodźcie, jeszcze zobaczyć.
Wszystko
Dobra, jeszcze jakieś
Nie, może
zawarłaś w protokole.
oświadczenie?
zobaczmy, jak ta droga wygląda.
Ale wszystko zawarłaś w protokole?
Ja, no to jeszcze pan...
Zapytałaś się, jak wszedł?
Pan wójt jakieś oświadczenie do protokołu chce złożyć?
Słucham?
Wszystko zawarłaś, pan wójt?
Jeszcze chciałem...
Może niech pan napisze też, że pan wójt właśnie dostał tu się na tą swoją dzierżawę dzięki naszej uprzejmości przez naszą działkę.
Ale tutaj, nie, tutaj to później rozmawiać.
Pan Maciej, jakieś oświadczenie?
Ja stanąłem samochodem przy drodze dojazdowej
Tak, pan wójt tutaj.
Zostawcie tutaj tą...
i tamtędy szedłem. Zadzwoniłem do
Pana
Do pana komornika.
pracownika, który poinstruował, żebym przyszedł tędy i wszedł tą bramą.
do pana komornika, do pana wójta tutaj nie ten.
Byłem
Tak przy okazji,
Skoro do komornika.
gotowy, szedłem po trawie.
jak pan wpisał moje dane, może pan też mi się przedstawić, kim pan jest?
Moje dane ma pan spisane, myślę, że...
Nie spisywałem pana danych. Nie wyrażam zgody na upublicznianie mojego wizerunku.
Spisywał pan, patrzę na moją...
Jest pan funkcjonariuszem publicznym?
Jest pan funkcjonariuszem publicznym, osobą publiczną.
Nie, publiczny jest komornik. Nie wyrażam zgody na to, żeby mój wizerunek, ale ja z panem nie rozmawiam w tym momencie.
Wie pan, jakie są narzędzia odwoławcze, prawda?
Pobiera pan publiczne pieniądze, jest pan
Poinformowałem pana, dziękuję.
Nie chcę, żeby pan się tak denerwował.
publicznym pracownikiem.
Nie ma publicznych pieniędzy.
Czy do komornika spisaliście już wszystkie zastrzeżenia? Bo to będzie...
Dlaczego publiczny pracownik nie chce mi się powiedzieć, przedstawić?
Konrad, spokojnie pan powiedział, ty powiedziałeś. Czy już wszystko?
To też moje, żeby protokół, że złożę skargę.
Skarga, że...
Tak, niech pan tu <coughs> Tak.
Ale nie tylko skarga, do sądu przywrócenia też
Ja na żywo jestem ogólnie, na
Proszę to pisać.
Dobrze, no cieszę się, no ja się bardzo cieszę, że pani zadowolony, tak?
YouTubie, więc spoko.
Nie, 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 pan dopiero Maćka słucha.
Pani Poniatowska chce złożyć jakieś...
Jak najbardziej.
Jakie?
Pani Poniatowska chce złożyć oświadczenie, że prowadzona jest sprawa o zasiedzenie i wszystkie rzeczy, które tu zostały, są moją własnością.
Moja własność.
No dobrze, ale bo zaraz, ale Monika, ale Dorota nie jest stroną postępowania egzekucyjnego.
Zasiedzenie działki 26 na 3, tak?
Tak, tak.
I wszystkie.
Ale to była bezpośrednio na działek
Pani Doroto, może pani doda do protokołu, na jakim etapie jest postępowanie o zasiedzenie.
Nie jest zakończone, panie wójcie.
I co teraz się dzieje?
Czy pan z niezakończonym postępowaniem sądowym coś by pan w gminie zrobił? Coś by pan mógł cokolwiek ruszyć, jeżeli by nie było apelacji i ona by nie była rozpatrzona, jeżeli sprawa by nie była rozpatrzona do końca, coś pan by mógł uczynić w tej sprawie?
Ale to nie o to mnie.
Występowała Pani o zabezpieczenie? Chyba sąd oddalił.
Występowałam.
Oddalił powództwo.
Wszystko oddalił.
Dobra, poproszę pana Poniatowskiego, odczytam protokół z czynności
Ale komentarze.
i poproszę o podpisy.
Pozdrawiam was.
Wszystko oddalił i do tej pory nie mam, nie otrzymałam jeszcze wiadomości też.
No, o tych rolników walczymy już 2 lata. Tutaj był Bustowski.
Odczytuję protokół.
2 lata.
Tak.
W sprawie związku gminy Grzmiąca
No, bo tutaj jest produkcja
Ale dopisał pan jeszcze to,
przeciwko tak
rolnicza.
że założy
Mhm.
udziałem Macieja
sprawę?
Możesz to po tego produkcja rolna.
Poniatowskiego. Zaraz dopiszemy.
Weź tak opowiedz.
No, wolałabym, żeby mieć
Na czynności przybyli Maciej Poniatowski za
No.
produkcja rolna i po prostu to przeszkadza sąsiadom, tak?
wierzyciela, pan wójt Patryk Matowski oraz Krzysztof Pisarek.
No i jedynym wyjściem według Urzędu Miasta było po prostu
Czynnością uczestniczył również pani Dorota Poniatowska, matka dłużnika.
zakończenie umowy dzierżawy z rolnikiem, nie?
Komornik przybył na miejsce czynności w celu wydania
Tylko że to jest całe ich życie, nie? Oni tutaj po prostu egzystują.
Mhm.
Pokaż tutaj może, tak?
wierzycielowi na podstawie artykułu 146
Tutaj po prostu trzymali sprzęty.
Przejście, pokazać to wszystko.
ust. 1 działki numer 26 na 3.
Tak, poczekaj, bo protokół już czytamy. Zaraz pokażemy.
Na miejscu stwierdzono, że na działce znajdują się nieruchomości należące do matki dłużnika pani Doroty Poniatowskiej w postaci drewna, baniaków, urządzeń rolniczych i innych ruchomości znajdujących się na Zarejestrowanych na nagraniu z czynności. Czyli to wszystko tutaj zostało zarejestrowane.
Szklarnia, folia tak samo.
Ponadto na działce znajduje się szopa, namiot warzywny i szklarnia. Wobec nieuprzątnięcia przez dłużnika w dniu dzisiejszym działki komornik odstępuje od czynności i wyznacza termin przymusowego wydania działki na dzień 7 września 2021 roku na godzinę 9:00.
Altana. Altana, nie?
Dłużnik składa następujące wnioski. Moje rzeczy zostały uprzątnięte z działki numer 26/3. Wszystko, co się znajduje w chwili obecnej na działce, należy do mojej matki Doroty Poniatowskiej, która prowadzi sprawę o zasiedzenie na danym gruncie. Ruchomości znajdujące się na działce znajdują się na niej od wielu lat i były one przed wydzierżawieniem przeze mnie działki. Pani Dorota Poniatowska oświadcza, że prowadzone jest postępowanie o zasiedzenie działki numer 26/3 i wszystkie rzeczy, które znajdują się na działce, są moją własnością. Coś Panu tu dopisać?
Tak. Że złożę sprawę, złożę wniosek do sądu o przywrócenie własności
Złożę sprawę
i skargę do prokuratury o kradzież mienia.
sądu o
Przywrócenie posiadania. Przywrócenie posiadania.
i
I złożę skargę do prokuratury.
skargę
Do prokuratury o kradzież mienia.
do prokuratury o kradzież. Dobra. Proszę pana o podpis. Panią poproszę.
Udostępniajcie, róbmy zasięgi. Udostępniajcie masowo.
Ale przynajmniej na tapet. Dobrze? Dorota, co ty podpisałaś, tak?
No protokół.
Czytelnie?
No.
No to powiedziałam tylko to, co tam.
Dobrze. Do wójta nic, żadnych zastrzeżeń, bo trzeba się dogadać.
Tam nie ma zastrzeżeń do gminy.
Dobrze, dobrze, ale wy do wójta. Trzeba się z nim dogadać. Będziemy próbować się dogadać z gminą.
Kończę czynności na tym.
No dobra. Wczoraj to mówiliśmy.
Ja tylko jeszcze świadek o ruchomości
Dobrze.
Dobra, wiemy już.
Dziękuję i też to nie chodziło o to, żeby też był pan tak nerwowo do mnie podszedł.
Dziękuję Państwu za przybycie. Nie, ja do pani, no tutaj pani się wtrąca w rozmowę, no.
Naprawdę. Nie, nie, bo ja akurat mam pełnomocnictwo i nie chciałam się tak za bardzo wtrącać.
Rozmawiam z panem dłużnikiem, a pan tutaj coś do mnie gada, tak?
Proszę pana, no ale...
No.
Ale spokojnie, bo to naprawdę trudna
Ani się pan nie przedstawił, ani nic,
A ja panu coś powiem.
sytuacja i dla pana, i dla nas,
no.
A mogę pana na bok poprosić?
dla pana wójta też.
Wie pan co, to jest troszkę nie fair, ponieważ ja się przedstawiłem, tamten pan zapisał sobie moje dane, a sam się nie potrafił przedstawić, więc o co tu chodzi?
Ale to jest
Idę pokazać dalej, o co w ogóle chodzi.
Ja już nie do prokuratury.
Można?
transparentne, nie.
Mogę pana?
Nie, na pewno z panem nie ma potrzeby rozmawiać. Dobra, dziękuję, do widzenia.
To podejdzie pan do wszystkiego normalnie, a nie tak wie pan jak przed kamerami słowo, nie?
Dobrze, dobrze.
I będzie wszystko ok, nie? Bo wie pan, prawo działa, wie pan, w dwie strony, nie?
Konrad, możesz tu podejść, a nie bezpiecznie.
No muszę podejść dookoła nagrać.
Nie, teraz tu podejdziesz.
No. Chciałem wrócić do was.
Teraz tu podejdziesz. Do widzenia. To złego to nie my i nie ma co się
Widzenia panu.
Nie, proszę Państwa, tylko
A wy chcecie...
denerwować, wie pan.
zapadł wyrok, tak? I skupcie się Państwo na wyroku, a nie na organie egzekucyjnym.
Proszę pana, my znamy prawo, tak? My znamy, wiemy, jakie są
Proszę pana!
Dobrze.
narzędzia odwoławcze, my doskonale sobie korzystamy.
Korzystajcie z nich.
To jest trudna sytuacja dla każdego, wie pan.
Korzystajcie z nich. Ale ja rozumiem.
Macie okrutną pracę.
Ale jak możemy korzystać, jak
Nie mamy okrutnej pracy.
Na...
Wykonujemy wyroki sądowe.
wszystko zostaje odrzucone?
Ktoś ten wyrok wydał, ktoś go musi wykonać.
Wiem.
I to musicie Państwo do wiadomości przyjąć. Dziękuję serdecznie.
Tak jest.
Pana też żegnam. Do widzenia.
A jak się u pana Wisłockiego pracowało, dobrze?
Państwo również, że tutaj jest...
O!
<laughs> O, jaka mina! <laughs>
No to bardzo dobrze, jestem zadowolony.
Bo to jest dobry komornik.
Jestem zadowolony.
To jest dobry komornik.
Tylko czemu pan odszedł?
Najlepszy w Szczecinku. Konrad, podejdź tutaj, proszę.
Pomału zaraz. Nie, bo tam najlepsi tam nie
No, idę.
Przedstaw się, Doroto, jak się nazywasz i o co w całej tej sytuacji chodzi, bo wtargnęliśmy w momencie, kiedy komornik co robił, dlaczego i co tu się dzieje.
zostają, nie?
Opowiedz o tej sytuacji, proszę.
A może lepiej syn niech opowie.
Nie, opowiedz ty, bo ty jesteś spokojna.
Nie, no nazywam się Dorota Poniatowska. Tu stoimy na działce numer 26/3. Działka, która jest zasiedziana przez nas, zagospodarowana od lat praktycznie 70., kiedy się tu wprowadziliśmy. Ona była użytkowana już przez moich rodziców, potem już tylko przeze mnie. W tej chwili tata już nie żyje, mama się tym nie zajmuje. I po pewnych tam kłótniach z sąsiadami mieliśmy donosy, że użytkujemy tą działkę.
Ale sąsiadom, powiedz, nie pasuje to, że prowadzicie tutaj produkcję zwierzęcą, że są tutaj zwierzęta.
Sąsiadom, tak, dokładnie. Tak, bo mój syn w tej chwili już 27-letni Po prostu jego założeniem było zostać w życiu rolnikiem. No i...
Piszą, że ma pani szlacheckie nazwisko.
A nazwisko Poniatowska, tak, tak.
No bo jest. Tak.
No i on chce zostać rolnikiem, więc żeby mu pomóc, pozwoliłam na tej działce, zresztą nie miał gdzie, więc stawiał tutaj swoje maszyny, co nie umknęło uwadze moim sąsiadom i oni przeciwni byli.
Tak. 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 Tak.
Czy możemy pokazać, o co im chodzi, co oni chcą zająć, żeby się pani ze mną przeszła i żeby pani mi pokazała?
Nie, zajęcie komornicze już jest. W dniu
No.
Zajęcie to w dniu dzisiejszym.
dzisiejszym komornik przyszedł zabezpieczyć ziemię, wyrok sądu jest,
No.
Tak.
tak? Dzierżawa się zakończyła, więc teraz przyszedł komornik, ale komornik o tym nazwisku, który tutaj był, ja już nie pamiętam,
Jesteśmy zawieszeni.
Minkiewicz.
chciał postąpić bezprawnie. A na czym ta czynność bezprawna miałaby polegać?
Stańcie tam, bo was nie widać. No właśnie.
Miałaby polegać na tym, że na tej ziemi oprócz włości pana Poniatowskiego, którego dotyczyła egzekucja, są również rzeczy pani Doroty.
Rzeczy moje.
I są to folia, pokażmy tutaj, tak? Jest to folia tutaj, chodź Konrad.
No właśnie, musisz mi wszystko pokazać.
To drzewo należy do pani Doroty, tak.
To drzewo.
Przejdźcie tamtędy.
Tamtędy, tutaj jest, zaraz pokażemy, co należy do pani Doroty.
No to jest efekt wieloletniego tutaj mojego działania, tak?
I nie, tak, oczywiście, i dlatego jest sprawa o zasiedzenie. Ale Konrad, i teraz komornik, żebyście Państwo wiedzieli, komornik nie może zabrać rzeczy, które należą do tej pani, bo nie dotyczy tej pani sprawa egzekucyjna. I teraz wszystkie rzeczy, które miał dzisiaj zabrać, i jak to on określił w rozmowie telefonicznej, że będzie koszta, powiedzmy tutaj zwiększał,
Dobra, no to jak one pobiegły, potem już wyszły, nie?
Generował, tak.
generował koszta rozbiórki tych rzeczy, no skończyłoby się sprawą w sądzie o przywrócenie posiadania, odszkodowanie.
Ale co tu jest do rozbiórki? Chodzi o to na przykład, o to, musicie mi to pokazać wszystko, wytłumaczyć ludziom.
Ale to drzewo nawet zostanie zabrane.
Musicie tutaj powiedzieć, wytłumaczyć, o co chodzi.
Ale
Nie no, może cię odwiezie, będzie wie.
odwieziesz nas, tak? Dobrze. Tomek, to my zaraz przyjedziemy. No.
Czyli po prostu to zabranie, wszystko co oni chcą zabrać.
To wszystkie rzeczy ruchome, wszystko ma być zabrane.
No dobra, ale tu chodzi o to, że oni chcą to zabrać i obciążyć kosztami dodatkowo, tak?
Tak, dodatkowo kosztami,
Tak.
Dodatkowo kosztami.
ogromnymi kosztami, bo tak mówią, że przyjedzie firma i po prostu będzie tu generować ogromne koszty. Wszystko do cna ma być wybrane i my
Tak?
Nagrane, no nie nagrane.
Chodź,
od dnia dzisiejszego...
Idę.
pokażemy niektóre rzeczy, tak?
No.
Chodzi o to, że jest konflikt między sąsiadami a rolnikiem. Sąsiadom nie odpowiada towarzystwo zwierząt. I tutaj trzeba by było tak zrobić, żeby po prostu zażegnać ten konflikt. Nie można go eskalować. Sąsiedzi również mają swoje racje i nie możemy po prostu ich zdania też negować. Dlatego trzeba moim zdaniem się spotkać i rozwiązać tą sytuację po prostu, żeby i było dobrze dla pana rolnika, polubownie, i dla sąsiadów, którzy mają swoje argumenty, tak?
Polubownie, polubownie.
Tak, i to jest ta altana, zobacz, tutaj.
No, pokazuję, no altana.
Szklarnia pani.
Tak, a tutaj jest Szklarnia, tutaj są kozy, tak? Znaczy nie ma.
No, na razie nic nie ma.
Usunięte zwierzęta.
Zwierzęta żeśmy usunęli.
Tak. Mhm.
Zwierzęta dzisiaj miały swój przewrót.
W ogóle sprawa już jest 2 lata. Tutaj był i pan Marcin Bustowski w tym zakresie. No udało nam się to 2 lata, że tak powiem, pociągnąć. No i tak z tym wszystkim to tutaj jest, nie? Dorota, moim zdaniem jest jeszcze, no ale nie, nic nie jest dobrze, tak?
Puśćcie życie.
No nerwowe.
O co chodzi? Gmina nie może poczekać. Niechby się wyjaśniło o to zasiedzenie sprawa. No to ja mówiłem, 5 dni i my się usuniemy stąd.
Mhm.
A tak, co?
Złożyliśmy wniosek o zabezpieczenie tej działki do końca, aż wyrok będzie prawomocny. O zasiedzenie. No niestety, no.
On został odrzucony.
Mhm.
Wszystkie nasze wnioski zostały odrzucone.
Mhm.
Co im to da, że my teraz załóżmy, że, no, że wygramy to zasiedzenie, ale to teraz mamy to wszystko usunąć. Potężne koszty przyjdą, tak? Bo komornik sam powiedział, że to jest kwestia kilkudziesięciu tysięcy.
Czy myślicie, że taki proceder jest tylko u was, czy on jest w całej Polsce?
W całej Polsce.
Co byście chcieli powiedzieć innym rolnikom i ludziom oglądającym? Przede wszystkim, żeby udostępniali, żeby trafiało to do innych rolników, prawda? Więc może warto się skontaktować z innymi rolnikami, może mają podobny problem, może warto ten proceder obalić.
Mnie to po prostu przeraża. Ja jak oglądałam takie rzeczy, to nie wierzyłam, że coś takiego się dzieje. W tej chwili dotknęło, w tej chwili to nas dotknęło, tak?
Przykre jest to, że ludzie zapomnieli, że my produkujemy jedzenie dla nich.
Mhm.
Nie szanują tego. I chcą nas stłamsić. Wszystkich rolników. Bo rolnik to nie jest rolnik. Rolnik to jest dziad. Jego trzeba na szosie wyprzedzić, jego się nie poważa. Rolnik to jest osoba, to nie jest człowiek, to jest podczłowiek.
Dokładnie. To jest człowiek gorszego gatunku, tak.
A tak być nie powinno. To jest człowiek gorszego gatunku.
Czyli polski rolnik jest zagrożeniem, lepiej dlatego brać zagraniczną żywność?
A jak? Jak najbardziej. Nas zlikwidować.
Oczywiście.
Mhm.
Produkcję zlikwidować. Wójt mi ziemię sprzeda, jak produkcję zwierzęcą zlikwiduje. No i co to jest? To namawia mnie do likwidowania produkcji.
No i z czego wy będziecie żyć?
A co będą?
Ale z czego?
No to my z czego będziemy żyli?
Ale ich to nie interesuje.
A ludzie co będą jedli?
Będziemy rozmawiać, na pewno sytuację uda się polubownie załatwić. Ja wierzę zawsze w takie rozwiązania.
Co byś chciała powiedzieć, Monia, na zakończenie tego wszystkiego, tak?
No nic, no że jest przykro, że po prostu wszyscy, że się z tym borykamy już tak długi czas, nie możemy dojść do konsensusu i po prostu jest przykro.
No i dla nas to jest tragedia, no. To jest tragedia. No i 2 lata.
No przykro jest, że tyle jest emocji, że takie sytuacje, że komornik musi wchodzić, tak.
I zupełnie tu przypadkiem jestem, tak? To trzeba podkreślić, że...
No przypadkiem, bo jesteśmy w zupełnie innej sytuacji, bo o 18:00 spotkanie w Barwicach między innymi z ministrem Janowskim, na które też Was zapraszamy.
To nie jest.
Będziemy rozmawiać o Waszej sytuacji również dzisiejszej, dobrze?
Będziemy. Będziemy na pewno.
Także no i Konrad przyjechał nas tutaj również wspomóc w zakresie właśnie tej dziennikarskiej. I dziękujemy też z góry, że to nakręciłeś tutaj dzisiaj, bo to są też dowody, prawda?
Spoko. Tak.
Dobrze się zakończyło, że komornik nie generował kosztów i nie zabierał twojej własności.
A dlaczego pan, który się patrzył na moją legitymację, spisywał sobie moje dane w swój telefon, nie potrafił się przedstawić?
To był asystent. Nerwowa sytuacja, Konrad, naprawdę, dla każdego, bo się pojawiły kamery, przyjechały osoby postronne,
Mhm.
Nie spodziewałam się.
które nie spodziewali się tego, tak, ale każdy musi zrozumieć, że zarówno ci państwo potrzebują ochrony, jak i również komornik potrzebuje też filmować
No tak.
I korzystają z niewiedzy
i mieć swoją ochronę.
I my też musimy nagrywać.
naszej.
Korzystają z niewiedzy, tak, widział, że znamy zakres prawa, tak, że możemy złożyć i skargę na komornika, a zresztą dzisiaj,
Korzystają z niewiedzy. Weź miał skargę na komornika, że była niemerytoryczna. Sama pani wie, że zostanie odrzucona.
ale jest dzisiaj złożona wniosek do sądu o zmianę komornika z uwagi na to, że jego działania
Wniosek.
Słuchajcie, co piszą, bo muszę przeczytać wam to.
są bezprawne. Tak. No.
Sąsiedzi zazdrośnicy, bo pani ma jajka zbyt świeże, a nie z Biedry. Jeden komentarz. Drugi. W całej Polsce niszczą rolnictwo, żeby zagłodzić naród polski.
Dokładnie.
Kolejny komentarz. Dobra robota, pozdrawiam państwa i trzymam kciuki.
Tak, z tym, że ja naprawdę po 2 latach nauczyłam się jednego tutaj tej sytuacji, że należałoby, i Maciek również z Dorotą się zgodzą tutaj, zakończyć ten konflikt i niepotrzebne niesnaski, spotkać się z
Tak.
Ja rozmawiałam wczoraj z wójtem.
sąsiadami, ale z sąsiadami, wójt jest między młotem a kowadłem, wójt jest tutaj absolutnie, ja nie chcę na jego temat rozmawiać, bo jest wójtem i musi stanowić,
Ja rozumiem. Musi swoje zrobić, tak.
Tak.
musi swoje zrobić.
To i my się z tym liczymy.
Tak, więc wójta w to nie mieszajmy, bo jest wójtem wszystkich i was, i sąsiadów.
To i my wiemy.
Tutaj trzeba z sąsiadami się dogadać, żeby po prostu ten konflikt, że tak powiem, jakkolwiek zażegnać, nie?
Czy jest możliwość taka, abym nie nagrywał sąsiadów, ale żebym nagrywał ich buty albo ubrania czy spodnie? Podejść ich się spytać, w jaki sposób można ten konflikt rozegrać?
Nie, ja bym dzisiaj może...
Bardzo bym chciała.
Tak? Nie, no jak pani chce, to możemy podejść, mamy czas.
Ja na pewno nie będę podchodzić, nie chcę nikogo też denerwować, możesz podejść, tak?
No. Dobra, ja podejdę. Ja podejdę. Tak, nie będę ich nagrywał.
O co tutaj chodzi?
Z szacunku. Z szacunku będę po prostu, o, tak ponagrywam i tyle.
Tak, i czy zgodziliby się spotkać wszyscy, żebyśmy mogli znaleźć rozwiązanie, żeby byli zadowoleni, wiesz? O to chodzi, nie? No.
Podejdźmy.
To może ja nie idę.
Dobra, ja pójdę.
To idź, tutaj możesz do sąsiadów, my za chwilę usiąść i wracaj do nas.
Oni się ugotują.
Niech tego ktoś musi z was iść ze mną, bo ja nie wiem, gdzie mam iść to.
Ja nie pójdę. No chłopie, daj sobie spokój.
Nie, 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 Konrad,
To.
Nie, lepiej nie nagrywać tego?
nie nagrywaj. Za dużo emocji jest dzisiaj.
Ja bym ponagrywał, ale dobra.
No.
Czyli co, czekajcie, ja sobie przełączę kamerkę i tylko powiem coś.
Na koniec zakończ ładnie
No więc właśnie, słuchajcie, na koniec, no to co? No to jesteśmy w Grzmiąca, to jest zachodniopomorskie. Dzisiaj doszło do takiej sytuacji, kiedy komornicy przyszli, oni przyszli wydać decyzję wyroku, tak?
Tak.
Tak, wykonać egzekucję.
Wykonać egzekucję.
Wykonać egzekucję właśnie, a więc właśnie tak to wygląda. Więc nie wiem, słuchajcie, co by się musiało zmienić, aby Polak Polaka po prostu szanował. W każdym bądź razie dzisiaj bardzo mnie zastanawia sytuacja pracownika, funkcjonariusza publicznego, który wziął sobie moje dane z mojej właśnie legitymacji, którą mam tutaj, a sam nie potrafił się przedstawić. Bardzo zastanawiające. Kochani, w kontakcie trzymajcie się, cześć.